Witamy, witamy. Dzisiaj Dębki. Wbijamy do wody. Zobaczymy, czy damy radę tej fali. <laughs> Jest zabawa. Jest pięknie. Fajnie, tylko nie ma sygnału. Ale przygoda mega. Sztorm. Niedobra ta woda. <laughs> Co?
Drewno. Kapsel. Szlak by to jasny. Pierwszy sygnał na kolor. Ale bez jaja. To już jest niegrzeczne. <laughs> Sygnał 7. 7 na kolor. Chyba wyszło. O, w mordę. Jakaś podróbka. Nie ma żadnej puncy. O ty niedobry. Trafiłem obrączkę. Obrączka.
Nie ma.
Co?
Nie, to metal.
No. Skąd wiesz? Patrz. Neptun, ty mnie nie wkurzaj.
No. Ale oczka się zaświeciły.
No kurde, wszystko ładnie wyglądało. Dobra, lecimy dalej.
Pewnie nic nie będzie.
Chyba wyszedł. A najlepsze, że nagrywam cały czas. Co to jest? O. Pineska. <laughs> Dobra, ale Neptun, oddawaj mój wykrywacz. Jakby ktoś szukał koło naprzeciw wieżyczki ratowniczej smartfona Samsung jakiś tam, nie znam się, nie działa. To jest do odbioru u nas. Wyszło jeszcze 20 groszy i 50 groszy na brzegu.
Ja też mam ładnego fanta.
Co masz?
Jednego jedynego dzisiaj.
Długopis?
Ładny.
<laughs>
Z wody?
No.
No to czekam długopis w wodzie. No dobra, jedziemy, jadę w tą stronę.
Takie badziewie.
Tu jest w miarę przeszukane, tu jeszcze nie przybyło prawie nic. Tam miałem lekko to.
Wszystko bieda, bieda, bieda i jeszcze raz bieda. Pokaż długopis.
Oszukaństwo takie, kurde, no.
Pokażemy ludziom
Z Warszawy?
chociaż International Warszawa, nie, Intercontinental.
Warszawa? Kurde, mole. No kultowy.
Nie ma to tamto.
Warszawka.
Oryginalny. A nie to co ja, to jakieś podróby.
Warszawa, no.
No.
Będzie pisał.
Ale ładne, super.
Wow, wow, wow. O kurde. Ekstremalnie.
Próbowała to. No nie piątka mi się napompowała.
Nie pierdziel. To wszystko twoje?
No.
Kurde.
Tyle z wody.
No woda nie, woda jest ciężka.
No i żegnamy się. Żegnamy się z Dębkami. To już chyba będzie ostatni nasz wypad tutaj. Podsumowanko będziemy robić pod latarnią.
Ja ci powiem.
Zacznę od Maćka, bo nie ma co pokazywać.
Maciek wygrał. Aj tam. Już go nie dołuj.
7 groszy i długopis.
Zajebiście, z wody to jest dobre.
Następnym razem będzie lepiej.
To teraz.
Jurek na plaży natrzaskał nieziemsko. Tutaj prawie 5 zł w monecie.
Prawie ulubiona moneta tatuśka.
Tak, prawie. Połówka ulubiona moneta tatusia.
No.
No.
Tutaj jakaś przypinka, wpinka. Kij wie, co to jest.
Co to wie, dziecięce coś. Ja tam nie wiem, co to tam jest.
Srebrny kolczyk. Już chyba pokazywałem. No i w sumie ile mówisz, naliczyłeś?
23, 50 chyba.
23,50, czyli z euraczem będzie około 28 zł. No i teraz moje
Jak na przyklepanej plaży to jest dobrze.
śmieci. Część kapsli z plaży. To z wody to widać.
Raz.
Łańcuszek z bieda metalu jakiś.
Gdzie lecisz?
Nie jest to srebro niestety,
Ale jest ładne.
ale ładnie wygląda.
No. Albo Ola się ucieszy, albo szyja.
Piękna, piękna obrączka.
Też ładne.
Szkoda, że też nie gold.
Ludzie honoru nie mają takie śmieci nasze.
Tak. <laughs> No i 3, 3, 4 złote mam. Mam 4 złote i 2 grosze.
Ci powiem.
A, i zapomniałem. Tego dziada to łowiłem chyba z, nie wiem, 5 minut. Sygnał był. <laughs> Taki dzwonek ktoś ma ustawiony. Ciężko go było złapać. Przywaliłem mu tutaj. Mam nadzieję, że jak się właściciel znajdzie, to nie będzie miał mi za złe. I tak nie działa. Także ładnie, super wypad. Także żegnamy się. Jureczek macha wszystkim naszym kochanym widzom. Maciek macha i ja macham. Trzymajcie się.
Taka obrączunia piękna, no.
Pozdrowionka z Dębek i do następnego.
No ładne, nie? Ja bym się zajarał, gdyby
Już myślę gdzie indziej.
no to zobaczył, no to moje, nie?